Widzowie, dzisiaj gram Bedwars. Aha, co ja mam ustawione? Gram Bedwars w Minecraft. Tylko jakby tutaj zagrać. Nie no, tutaj nie, bo za mało osób. Okej, dobra. <clears throat> Na dwójki. Jedna osoba, no jeszcze gorzej. Tylko muszę się przyciszyć trochę. O, może zagram proszę. Ja cię jeszcze dwie osoby. O, bym to wygrał. <clears throat> No raczej nie. <clears throat> Okej. Lecę. <clears throat> No kurde, czemu nie mam tego przybliżenia kamerki? No dobra, nieważne. Gdzie są diaksy? Idę tam. Muszę to wygrać. Łatwo, łatwo, łatwiutko. No ja cię. Ja nie wiem w ogóle, gdzie są typy. Ale tam widzę, widzę, że jest typ jakiś, ale bardzo daleko mnie. Okej, kupię sobie tutaj jakieś rzeczy. Jeszcze kupię to. Teraz lecę po diaksy.
Ja cię prawie spadłem. Drewniane itki. Zaraz sobie kupię kamienne. Kamienne. No kamienne. Jest cztery diaksy. Muszę to wygrać, ale raczej nie wygram. Potrzebuję to. Jeszcze to. Okej, mogę już lecieć, lecieć gdzieś. Muszę jeszcze trochę. A! No co to jest? No co to jest? Co to jest? Już raczej nie wygram. Ale spokojnie. Mam enchantowany mieczek, więc on nie powinien ze mną wygrać. O! Pokonany. Ja cię, ja cię. Co to jest za runda? Przegrana. Co jest? Ja, już po mnie. Leci? Ja lecę na niego. Hajsiwo robię, z mumiami hajs gruby robię. Hajsiwo robię. Esa, esa, bambikowie. Esa, esutka, esa przegrana robię. Hajsiwo robię, z mumiami hajs gruby robię. Siwara. Z mumiami hajs gruby robię. Co by tu zagrać? Nie wiem, w co by tutaj.